Cześć, witajcie na kanale elektryka jachtowa kropka p l. Nazywam się Grzegorz Schubert, jestem właścicielem sklepu elektryka jachtowa kropka p l. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak działa Cyrix firmy Victron, czyli najbardziej popularny przełącznik ładowania. Bardzo często mylony z separatorem. Cyrix nie jest separatorem, to jest separator. To jest separator Argofet, jest separatorem bezstratnym. Myślę, że w następnym odcinku pokażę zasady jego działania. Natomiast w tym odcinku zobaczymy zasady działania Cyrixa. Cyrix podłączamy pomiędzy dwa akumulatory. Jako akumulator pierwszy podłączamy akumulator silnikowy, akumulator hotelowy wpinamy w gniazdo drugie, podajemy mu jeszcze masę, aby miał kontrolę nad napięciami. I cóż, przy jakich napięciach, co robi, powiemy sobie dokładnie w momencie, kiedy obrócimy się do płyty, na której przygotowany mamy stanowisko pokazowe. Więc do dzieła. Okej, to, tak, tak, tak wygląda nasze stanowisko pokazowe. W poprzednim filmie skupialiśmy się na wyświetlaczu Simarine, który jest bardzo fajnym monitorem baterii. W tym odcinku przygotowanego mamy Cyrixa podłączonego do dwóch baterii żelowych dwanaście dwieście dwadzieścia amperogodzin. Przygotowaną mamy, przygotowany mamy drugi bocznik do pomiaru napięcia na baterii, którą oznaczoną mamy jako silnikową. Przygotowałem również falownik, który zastosujemy jako obciążenie dla akumulatora. I drugi akumulatorek będzie grał rolę naszego silnikowego akumulatora. Jeżeli chodzi o tą kablotekę, jeśli chodzi o kablotekę, już spieszę wytłumaczyć, co tu mamy. Przewód zasilający plusik od akumulatora silnikowego, czyli naszego dolnego akumulatorka, przechodzi przez bocznik, abyśmy mieli kontrolę na monitorze baterii. Z bocznika wchodzimy na zacisk pierwszy separatora. Z separatora wychodzimy na układ ładowania baterii drugiej. Przechodzimy również przez bocznik, aby mieć kontrolę nad stanem akumulatora, nad napięciem i nad prądem ładowania. Dodatkowo przewodzik, wychodzimy przewodem Start Assist, który zasilamy z akumulatora hotelowego. Służy on do załączenia awaryjnego Cyrixa w momencie, kiedy rozładuje się akumulator silnikowy, aby móc na przykład odpalić samochód lub jacht z baterii hotelowej.
I mamy wyprowadzoną masę, ponieważ Cyrix musi mieć napięcie jedno i drugie, aby, aby móc ten stan kontrolować. Z baterii hotelowej wypompowaliśmy około stu amperogodzin do celów testowych. Bateria silnikowa jest naładowana w pełni. Na baterii silnikowej mamy w tej chwili trzynaście przecinek szesnaście wolta. Na baterii hotelowej mamy jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, obciążenie zero przecinek trzynaście ampera z baterii hotelowej. No to jest kwestia zasilania. E, to jest kwestia zasilania samego Simarina, samych monitorów. Prąd pomijalny. Z baterii silnikowej widzimy jakieś tam szczątki zero zero trzy, czyli prąd zupełnie pomijalny. Ok, zaczynamy naszą zabawę z Cyrixem. W pierwszej kolejności, ponieważ odłączony był akumulator, aby nam się akumulator nie zwierały, odłączony był akumulator hotelowy z bocznika. W tej chwili go podłączę. Mamy trzynaście przecinek szesnaście wolta na akumulatorze silnikowym. W związku z tym, e, zgodnie z naszą D T R-ką, przy napięciu między trzynaście a trzynaście osiem wolta, e, połączenie, e, powinno wystąpić po upływie dziesięciu minut. Start. Czekamy na rozpoczęcie ładowania. Oczywiście mamy sytuację taką jak na początku, czyli bateria hotelowa rozładowana jest do czterdziestu do czterdziestu czterech procent i brakuje jej około stu, stu amperogodzin. Mamy na niej napięcie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bateria silnikowa naładowana w pełni, napięcie trzynaście szesnaście, w tej chwili spoczynkowe. Czekamy na załączenie układu ładowania. Ok, minęło nasze dziesięć minut. W tym momencie nastąpiło załączenie Cyrixa. No i sprawdźmy, co się dzieje. Troszeczkę będzie nam zasłaniała druga kamera. Natomiast będziemy tu widzieć bateria hotelowa dwanaście siedemdziesiąt dwa, piętnaście amperów oddajemy, z-, przepraszam, bateria silnikowa. Napięcie dwanaście sześćdziesiąt osiem, w tej chwili oddajemy z niej trzynaście volt, trzynaście amper.
Bateria hotelowa pobiera sobie teraz te dwanaście, jedenaście już amper, ma napięcie dwanaście czterdzieści siedem, czyli napięcia próbują nam się zrównać w tym samym czasie. W tym samym czasie rozładowujemy troszeczkę akumulator silnikowy, ponieważ napięcie na baterii silnikowej spadło do poziomu dwanaście pięćdziesiąt trzy, jest mniej niż dwanaście osiem wolta, w ciągu trzech minut powinno dojść do rozłączenia przekaźnika. Przekaźnik rozłączył się w tej chwili, więc już mamy baterię rozwarte. Teraz w ramach symulacji mamy przygotowaną ładowareczkę trzydziestoamperowego Victrona BlueSmarta. W związku z czym podłączę baterię na chwilę obecną silnikową do ładowania. Stan jaki mamy? Bateria silnikowa czternaście, troszeczkę miała ponad czternaście woltów, prąd ładowania dwadzieścia amper w tej chwili. Napięcie w tej chwili wynosi trzynaście woltów, dziesięć przecinek siedem ampera ładuje nam się do, do baterii silnikowej. Natomiast do baterii hotelowej ładujemy dwadzieścia amper, czyli prąd z alternatora, który mielibyśmy podłączony do baterii silnikowej poprzez Cyrixa, przechodzi do baterii hotelowej. I chciałbym Wam zaraz pokazać, co się stanie w momencie, kiedy bateria hotelowa będzie miała napięcie powyżej trzynaście przecinek osiem wolta, czternaście woltów, czyli kiedy bateria hotelowa będzie ładowana. Co się wydarzy w ramach Cyrixa? Jeżeli podłączymy solar do baterii hotelowej, czy Cyrix nam naładuje baterię silnikową? Przekonamy się za chwilę. Teraz musimy zaczekać na... Ojej. Teraz musimy zaczekać na e, rozładowanie, e, rozłączenie się Cyrixa. Ok, e, minęła chwila. Po przekroczeniu napięcia trzynaście woltów na baterii hotelowej minęło około dziesięć minut. W tej chwili załączył się Cyrix, rozpoczęło się ładowanie również baterii silnikowej. Więc widzimy dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć amper idzie w baterię w tej chwili hotelową, natomiast trzy przecinek dziewięć ampera idzie do baterii silnikowej. Wniosek z tego prosty. Jeżeli podłączymy solar do baterii hotelowej, przy wysokim stanie baterii hotelowej rozpocznie nam się ładowanie baterii silnikowej.
Tak, włączyłem w tej chwili inwerter. Podłączymy do niego ładowarkę naszego silnika e-Propulsion. Zobaczmy, co się będzie działo z naszą instalacją. Inwerter wystartował. Mamy dwanaście przecinek dwa wolta na baterii hotelowej, dwanaście czterdzieści siedem na baterii silnikowej. Z baterii silnikowej pobieramy czternaście amperów, z baterii hotelowej pobieramy pięć dziewięćdziesiąt pięć, niecałe sześć amperów. Napięcie spadło do dwanaście, dwanaście szesnaście. W związku z czym czekamy, czekamy na rozłączenie. Już nam się Cyrix rozłączył. Jak zapewnia producent, przy spadku napięcia do dwunastu woltów rozłączenie nastąpi w ciągu jednej sekundy, przy spadku napięcia poniżej dwanaście osiem w ciągu trzech minut. No i to by się zgadzało. Ok, wyłączamy falownik, żeby nie robić większego obciążenia. Wyjaśnię jeszcze jedną rzecz, a mianowicie działanie przycisku Start Assist. Mamy podłączony przycisk Start Assist, podłączamy go przez plus od strony akumulatora hotelowego na zacisk przez włącznik. Normalnie rozwarty, wchodzimy na zacisk Start Assist w Cyrixie. Na naciśnięcie przycisku spowoduje to, co pokażę w tej chwili. Załączył nam się Cyrix, więc mamy zwartą baterię silnikową i baterię hotelową. Co jest istotne w tej sytuacji. Jeżeli rozładowała nam się bateria silnikowa, możemy skorzystać z prądu w baterii hotelowej do odpalenia silnika. Wiadomo, jeżeli odpalimy silnik, będziemy mieli ładowanie z alternatora, co może być dla nas bardzo istotne w niektórych sytuacjach. W związku z czym jest to, jest to przydatna opcja. Cyrix rozłączy się po trzydziestu sekundach e, zwarcia lub, lub zostanie połączony w momencie, kiedy podniesie się napięcie na, e, na bateriach. Ok, widzieliśmy, jak działa Cyrix. Urządzenie najprostsze, najtańsze w tej chwili to jest koszt dwustu kilkudziesięciu złotych. Jeżeli chodzi o podłączenie, myślę, że każdy da sobie z tym radę, to znaczy zacisk pierwszy podłączamy akumulator silnikowy, zacisk drugi podłączamy baterię, która jest naszą baterią hotelową, bądź baterią, która ma być ładowana w druga w kolejności.
Do zacisku baterii minus musimy koniecznie podłączyć minus baterii. Natomiast start assist nie zawsze jest konieczny. W większości jachtów powinniśmy mieć przełącznik, przełącznik baterii wraz ze zworą, która pozwoliłaby nam na wykorzystanie pełnych prądów rozruchowych z drugiej baterii. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na filmie nie pokazywałem zabezpieczeń, natomiast przy bateriach zarówno z jednej, jak i z drugiej strony powinniśmy mieć założone bezpieczniki. Bezpieczniki odpowiadające zarówno prądom, jaki się spodziewamy, jak i dopasowane do przekrojów przewodów, które zabezpieczamy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie Cyrixa, proszę, zadawajcie je w komentarzach. Jeszcze jedna rzecz. Dlaczego mówię, że Cyrix nie jest separatorem, tylko jest przełącznikiem ładowania? Ponieważ separator, jak sama nazwa mówi, separuje baterię od siebie. Cyrix tego nie robi. Cyrix je rozłącza lub złącza, więc jest przełącznikiem. Przełącza ładowanie, czy załącza ładowanie drugiej baterii poprzez zwarcie jednego banku bateryjnego z drugim bankiem. Separator nigdy nie dopuszcza do zwarcia baterii. Różnica jest taka, że kiedy puszczamy na wyjście zasilanie, ładujemy obie baterie, baterie jednocześnie. Jeżeli jedna nie potrzebuje ładowania, ładuje się tylko druga. Natomiast te baterie są galwanicznie od siebie odseparowane, nie mają ze sobą kontaktu. W związku z tym, jeżeli pobieramy na prąd z baterii hotelowej, nie pobierzemy prądu z baterii silnikowej. Jeżeli pobieramy z silnikowej, nie pobierzemy z hotelowej. Musimy mieć do tego oddzielny przełącznik. Rozwiązanie lepsze o tyle, że baterię, którą naładujemy, taką baterię silnikową na przykład, mamy w stu procentach naładowaną. Nie ma takiej opcji, że pobieramy z niej cokolwiek na początku. W związku z tym, jeżeli jest to kamper, Cyrix jest najprostszym rozwiązaniem. Nie wiąże się w żaden sposób z przebudową instalacji silnikowej. Separator, jeżeli chodzi o jachty, zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Niestety wiąże się z tym, że musimy usunąć przewód łączący alternator i rozrusznik, czyli typową instalację. Wykonujemy instalację ładującą od podstaw. Natomiast zawsze baterię silnikową mamy naładowaną w stu procentach i nie korzystamy w żaden sposób z jej prądu. Są to dwa troszeczkę inne rozwiązania. Mamy jeszcze oczywiście poza tymi, ponieważ to jest akurat separator bezstratny, mamy jeszcze separatory stratne, separatory tak zwane diodowe. To są separatory, na których spadek napięcia jest około zero przecinek siedem na każdej diodzie. W związku z czym, aby do pełna naładować baterię, niestety musimy mieć alternator o podwyższonym napięciu albo ewentualnie zjeździć z baterią niedoładowaną. To tyle, jeżeli chodzi o Cyrixa, o przełącznik baterii. Jeżeli macie pytania, zadawajcie je w komentarzach. Tymczasem zapraszam do subskrypcji, do lajkowania tego materiału. Jeżeli będziecie subskrybować, lajkować, będziemy mieli tych materiałów więcej. Zadawajcie pytania, co Was interesuje. Zapraszam również do naszego sklepu internetowego elektryka jachtowa kropka p l. Znajdziecie tam zarówno separatory, jak i przełączniki ładowania. Znajdziecie wyłączniki, znajdziecie zabezpieczenia, znajdziecie ładowarki. Wszystko, co jest potrzebne do wykonania elektryki, czy to w jachcie, czy w kamperze. Jeżeli macie pytania techniczne, piszcie je pod spodem. Możecie bezpośrednio zwracać się do nas poprzez Facebooka elektryka jachtowa kropka p l. Jesteśmy również obecni na Instagramie. Także do zobaczyska w następnym filmie. Cześć!